Czy Donald Trump będzie rządził dłużej Ameryką niż jedna kadencja? Posłuchajcie, co dokładnie powiedział po wypowiedzi Zełenskiego.
Czy jest pan otwarty na urządzenie wyborów w Ukrainie?
Yes, of course, we are open for elections. Yeah, we have to do safety circumstances, and a little bit we need to work in the parliament, because during the war you can't have elections, but we can do security.
Tak, oczywiście, jesteśmy otwarci na wybory. Musimy zająć się bezpieczeństwem i w takich bezpiecznych okolicznościach mogą być przeprowadzone. Bo musimy popracować nad tym w parlamencie, bo w trakcie wojny nie możemy urządzać wyborów, ale możemy doprowadzić do bezpieczeństwa.
We need, maybe, how to say, we need a truth.
Potrzebujemy, jak to powiedzieć, potrzebujemy rozejmu, tak?
Yes, everywhere, the battlefield, in the sky and the sea.
Wszędzie, na polu walki, w niebie,
Yeah, to make possible for people to do democratic, open, legal elections.
na morzu, aby ludzie byli w stanie przeprowadzić demokratyczne, otwarte,
So you say
We are
legalne wybory.
during the war you can't have
ready.
Więc mówić, że w trakcie wojny wyborów nie można mieć.
elections. So let me just say 3.5 years from now.
Okej, dobrze, ja powiem tylko tyle. 3,5 roku, 3,5 roku.
So you mean if we happen to be in a war with somebody, no more elections?
Jeżeli okaże się, że będziemy w stanie wojny z kimś, no to wyborów nie będzie.
Oh, that's good. I wonder what the fake news
Niestety.
You like this idea?
is going to say.
Zastanawiam się, podoba się panu ta idea,
No, no, this is.
No, no, no.
tak? Aha.
Niby się zaśmiał, ale czy to nie brzmi jak dobry plan, by zostać dłużej u władzy? No i co sądzicie na ten temat? Będzie dążył do wojny, aby nie przeprowadzić kolejnych wyborów? Subskrybuj kanał Polityka RP. Do zobaczenia.